Cześć, jestem w Przemyślu, w Tesco, w miejscu, w którym istnieje punkt recepcyjny, a właściwie taki punkt 48-godzinny, do którego przyjeżdżają uchodźcy, a następnie są przekierowywani dalej. De facto to, czego się dowiedziałam, to to, że w tej chwili po pierwsze do Przemyśla, czy też na terenie Polski przybywa mniej więcej co najmniej 30 do 60% mniej uchodźców niż nawet w sierpniu, czy też we wrześniu. W tej chwili na terenie na przykład takiego punktu recepcyjnego tutaj jest około 100 osób, natomiast jeszcze kilka miesięcy temu to było raczej około 900 tysiąca albo nawet większej liczby. Żeby dostać się tutaj nie jest aż tak prosto, trzeba mieć przepustkę. Faktycznie musiałam wystarać się o taką przepustkę w PCK. Przy wejściu jest pani żołnierka, koordynator z PCK, który weryfikuje to, czy ja to ja, więc świetnie, bo jednak jest dużo większa ochrona niż jeszcze dawno temu, na samym początku, o którym wszystkie organizacje o tym wspominały. W samym punkcie zarówno jest Blue Dot, czyli taki punkt prowadzony przez UNICEF, gdzie można otrzymać informacje na temat zakwaterowania, ale również informacje na temat potencjalnie możliwej pracy. UNICEF weryfikuje ogłoszenia, sprawdza tak, żeby jeśli już ktoś dociera gdzieś, to żeby to było w miarę bezpieczne. Również jest prowadzony punkt przez PCK i tam też są informacje dotyczące transportu, dotyczące pomocy psychologicznej, różnego typu wsparcia, które jest niezbędne. Cały personel przesympatyczny, miły, pomocny. Prowadzony jest też punkt przez Fundację Ocalenie. Śliczna przestrzeń, kolorowa, pełna rysunków, gdzie codziennie od godziny 9 do 16:30 odbywają się zajęcia dla najmłodszych dzieci. Więc jak widać, tak naprawdę, tak jak dzisiaj właśnie mówił Maciek z PCK, realnie na terenie Przemyśla, tutaj naszego punktu, przynajmniej kilkanaście organizacji zaczęło ze sobą współpracować, wymieniać się informacjami, współdziałać. Wiemy, że ten punkt będzie przenoszony i zapewne na początku marca będzie przeniesiony w inne miejsce w Przemyślu. O szczegółach dowiemy się później. Natomiast ja bym chciałam dać znać, że no cóż, że ta pomoc wciąż jest potrzebna, że jednak wciąż przybywają osoby. Statystycznie jest ich mniej. Statystycznie uważa się, że około 10% z osób, które przyjeżdżają teraz tutaj na terenie Polski, faktycznie potrzebuje takiej pomocy uchodźczej. 90% to są osoby, które dadzą sobie radę no właśnie, które dadzą sobie radę bez takiej pomocy stricte skierowanej do uchodźców. Natomiast oczywiście wszyscy są początkowo przestraszeni, zaniepokojeni tym, co ich czeka. W tej chwili, ponieważ do Przemyśla co 2 dni przyjeżdża pociąg bezpłatny, który dojeżdża do Hanoweru, stąd większość osób przybywających z Ukrainy przejeżdża od razu do Niemiec. Niewielka część zostaje na terenie Polski, chwilowo wybierają najczęściej Warszawę i Kraków, ale jeśli tylko mają pewność, że gdzieś znajdą zakwaterowanie oraz pracę potencjalną, to są otwarci również na inne miejsca. No cóż, myślę, że dziewczyny z pozostałych miejsc też przekażą jakieś relacje, informacje. Dla nas super ważne jest to, że wreszcie się z Wami spotykamy, znaczy z Wami i z organizacjami pozarządowymi, że możemy spotkać się z wolontariuszami, dowiedzieć się, o jakie pytania zadają uchodźców, tak żeby Mapuj Pomoc jak najlepiej do Was dostosować do Waszych potrzeb. Do zobaczenia.